Cześć, witam wszystkich w nowym wideo. Przed chwilą skończyłem oglądać The Last of Us, sezon pierwszy, odcinek szósty. Chciałem na szybko zrecenzować ten odcinek, więc bez spoilerów. Kolejny znakomity odcinek. Uwielbiam ten serial. Aktorstwo, ujęcia, muzyka, dialogi, wszystko w tym serialu jest znakomite, jest zajebiste. Kto wymyślił w ogóle historię do tego serialu? Jest geniuszem. Nigdy nie grałem w gry, tak? Wiem, że jest Last of Us jeden i dwa. Także odkrywam tą historię poprzez te medium, poprzez ten serial. I historia jest naprawdę masterpiece, tak? Amerykanie na to mówią, jest zajebista. Także kolejny znakomity odcinek. Prawie się popłakałem w tym odcinku. Byłem emocjonalny, ok? Dialogi były świetnie napisane. Wszystko jest tak przemyślane i to, co mi się podoba też w tym serialu, oni nie używają dużo C G I. Troszkę użyli, tak, chyba z dwadzieścia sekund w tym odcinku. Trochę C G I. Natomiast prawie godzina odcinka była bez C G I. Wszystko w tym serialu wygląda przepięknie i realistycznie. Co, nie wiem, coś w tym <laughs> serialu po prostu jest bardzo cinematic. Zobaczcie, tutaj postać, tutaj jakieś detale. Wszystko to wygląda przepięknie i realistycznie. Więc dziewięć na dziesięć. Znakomity odcinek. Tak jak mówię, prawie się popłakałem i powiem wam, kiedy się popłakałem, bo przechodzimy do spoilerów. Więc najpierw może <laughs> zacznę, jak się zaczął odcinek. Odcinek się zaczął time jumpem, w gruncie rzeczy, trzy miesiące później, tak? Jeśli dobrze pamiętam. I oni tam, Joel i Ellie, podróżowali po tej śnieżycy i w gruncie rzeczy mieliśmy ujęcie, że ten gościu, który nawet jest tutaj, jej facet, tak? Przyszedł do domku i Joe trzymał ich po prostu na muszce, tak? Trzymał, celował broń ich. I od razu uwielbiam te postacie. Tak dialogi były świetnie napisane. Widzicie, w Velmie na przykład próbują cię rozśmieszyć czy coś tysiąc razy, tak? Rzucają na ciebie tysiąc żartów. Tutaj tak świetnie był napisany dialog, że to było śmieszne, ok? I też aktorstwo tej babki. Jezu, jest to zajebisty humor, <laughs> ok? Było to zajebiście śmieszne. Więc w gruncie rzeczy tam Joe trzymał ich na muszce i tam się zgubili, tak? I tam trzymał, pytał się o drogę, gdzie jesteśmy. No i tam ten mąż, te interakcje między tymi postaciami są zajebiste. Hej, ugotowałeś im zupę, poczęstowałeś im zupą, tak? Taki był dialog. A oni, no pewnie. <laughs> Także świetna aktorka i ten facet też, ten jej mąż. E, także ten jej mąż tam przyniósł te króliki. No i tam Joe się pytał, gdzie my jesteśmy, bo się zgubiliśmy. E, czy znasz może Tomiego, mojego brata? No i tam pokaż mi na mapie, gdzie jesteśmy, i trzymał ich na muszce, tak? No i te <laughs> postacie e, I lepiej, żeby to była ta sama po prostu <laughs> lokacja, tak? Lokalizacja, gdzie jak twoja żona wskazała. No i tam ten mąż się pytał, powiedziałaś im prawdę? A ona tak. A teraz mi mówisz prawdę? Tak. <laughs> Świetny dialog. I śmieszny dialog. No i on tam wskazał, okej, bla, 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 mieli dialogi, wyszli tam z tej chaty. No i w gruncie rzeczy chodzili tam po tym śniegu, bo się trochę zgubili. No i tam on powiedział, że musicie przekroczyć tam rzekę śmierci czy coś tam. Tam ciała spadają do tej rzeki, ludzie i, i, i zombiaki, tak? Tam po prostu przekroczysz rzekę, nie, nie wrócisz, bla, bla, bla. No i tam oni się skierowali właśnie na tą rzekę, żeby znaleźć tego brata, tak, tego Joe'ego. No i tam szli i pamiętam, że tam rozpalili ognisko, mieli tam też dialogi i Joe miał trzymać wartę noc, tak, całą noc. A w gruncie rzeczy on tam zasnął, Ellie trzymała wartę. Tak, Ellie tam stała i on po, później miał wąty do niej. Hej, powinnaś mnie obudzić, jak je, następnym razem tak się stanie. Ona tak, tak, trzyma tutaj wartę, by, byłam na dziewiątce czy coś, bla, bla, bla. Tam były dialogi, tak, że robiła wszystko odpowiednie, odpowiednio tak, jak powinna robić. Także świetne, to było zajebiste. No i szli tam, też mieli dialogi zajebiste. I przekroczyli ten most, tak? Najpierw Joe oddał strzał, pamiętam, żeby zobaczyć, czy ludzie po prostu będą strzelać do niego, tak? Natomiast nic, przekroczyli ten most, no i tam ojej, ta Ellie była taka oj, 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 rzeka śmierci i w ogóle nie była zmartwiona, natomiast później była zmartwiona, tak, że e, widzieli, może tu jest ta rzeka śmierci, tak? E, później Joe spojrzał na mapę, no i tam szli i w gruncie rzeczy zostali oblężeni. Tutaj nawet w tym trailerze jest ta scena, tak? Jak zostali oblężeni. Tutaj jest ta scena z tego. Świetne dialogi tutaj było. I śmieszne. Także tutaj zostali otoczeni, tak? Bo szli przez te zimowe tereny. I wszystko w tym serialu wygląda przepięknie. Jest praktyczne, jest... Tutaj nie ma, rozumiecie, jak w Marvelach czy coś, C G I, ludzie latają, jakieś, <laughs> rozumiecie, ognie czy coś z ręki. Rozumiecie, jest to wszystko przepięknie zrobione i tak realistycznie bardzo. No i otoczyli ich jeden gościu, hej, zamknij ryj, tam mówił do Joe'ego, bo Joey próbował się tłumaczyć, że hej, my tylko przechodzimy, bla, bla, bla. No i w gruncie rzeczy ta jedna postać taka była zainteresowana i okazało się, że ta postać to była y, partnerka jego brata. Natomiast ten gościu, który ich trzymał na muszce, wypuścił psa. Jesteście zakażeni, a on nie. No i ten pies powąchał, ten pies rozszarpie, jak jesteście zakażeni, a Joey się martwił o Ellie. To też świetnie pokazało, jak Joe po prostu martwi się, tak, o, o Ellie. Bo też później miał dialogi z, jej, z jego bratem.
Więc, yy, że, że tam się martwił, że ona może zostać rozszarpana przez to. Więc tam pies, yy, jest to tak realistycznie zrobione, bo te dialogi mają sens. Rozumiecie? W tak w realnym świecie to też by szło powiedzieć. Więc ten gość wypuścił psa, nie wyczuł nic i później poszedł do Ellie i Joe się bardzo martwi, także hej, o cholera, zostanie, rozumiecie, rozszarpana. Natomiast nie, Ellie nie została rozszarpana. Pogłaskała psa, okej. I macie dziesięć sekund, brawo, nie? I tam później powiedział swoje imię i właśnie ta żona, partnerka dała im konia, konia i w gruncie rzeczy pojechali do tej bazy. Baza, przepiękne design tej bazy, tak? Realistycznie zrobiony. Jakieś tam dechy. No i tam weszli do tej bazy. No i tam Joe później zobaczył swojego brata i zawołał, tam się przytulili. No i poszli na obiad i tam jedli <laughs> ten obiad wściekle, bo byli głodni jak cholera. No i ta partnerka tego brata, możemy wam dorzucić czy coś. Oni tam jedli. I tam właśnie ten brat powiedział, że hej, to jest moja partnerka, także jesteśmy w rodzinie, bo Joe chciał pogadać między rodziną. O, jesteśmy w rodzinie. No i tam okazało się, że ten brat po prostu nie kontaktował się z Joe'em, bo Joe zabijał ludzi, tak? I nie jest taki <laughs> dobroduszny czy coś. I dlatego się nie kontaktował, bo też nie może kontaktować się, bo takie są zasady w tej bazie i tyle. E, tam pamiętam, że Ellie tam poszła, bo oni właśnie chcieli pogadać, tam jej, jego brat. Najpierw Joe nie wyjawił mu niczego, nie powiedział mu ni- y, prawdy, tak? Bo brat się pytał, a gdzie Triss? Ona nie powiedział, że ona zginęła na początku, tak? Bo nie, nie, był zauf- nie miał zaufania do jego brata nawet, tak? Po prostu jest to apokalipsa, jest to świetnie zrobione. Trzymam informację po prostu, tak? Skłamał. No i okazało się, że właśnie, że jego partnerka, i on tam prosi najpierw brata, hej, musisz zaprowadzić Ellie do, do tego i nie powiedział, że ona jest zakażona, że ona może być lekarstwem na tą apokalipsę, natomiast nie. Powiedział, że, że coś tam musi po prostu, coś wymyślił, jakiś inny powód. Jego brat powiedział, już nie mogę, nie mogę po prostu się babrać w tą, bo moja żona czy tam partnerka jest w ciąży. Tak. Pamiętam ten dialog, był świetnie napisany, że hej, to, że tobie się, bo tam Joe odpowiedział znakomicie, czy coś tam, e, zobaczymy, będę świetnym tatą, a on zobaczymy, czy coś takiego odpowiedział. Pamiętam ten dialog. Świetnie napisane. Więc Joe tam w gruncie rzeczy powiedział, że te, ten jego brat się pokłócili, że to, że tobie się życie skończyło, nie znaczy, że mi się ma skończyć, czy coś. Świetne, kurwa, dialogi. Ja pierdolę. I się pokłócili, bo tam mówił o jego córce, tak, że jego córka mu umarła. Na początku tego serialu, w pierwszym odcinku, więc tam wyszli po prostu z tego baru, się pokłócili.
No i tam Ellie poszła do kina, chociaż na początku tam wzięła prysznic i później ta jego żona próbowała wyciągnąć informacje od Ellie, tak? Obcinała jej włosy, wypytywała się, no a Ellie trzymała ostro po prostu gadkę, żeby ochraniać Joe'ego, nic tam nie mówiła. Także kurde, jakie to jest zajebiście budowanie po prostu relacji między, między tymi postaciami jest zrobione w tym serialu. Świetnie. No i tam później ona zaprosiła, dała im jej kurtkę Ellie i zaprosiła jej do kina, oglądała tam filmy, bla, bla, bla. No i w gruncie rzeczy później się okazało, że Joe tam próbował naprawiać buty czy coś i jego brat przyszedł przeprosić go, że nie powinienem to powiedzieć, bla, bla, bla. I Joe w gruncie rzeczy tam powiedział mu prawdę. Powiedział mu całą prawdę, że Triss umarła i że to, że już nie jest sobą, bo ma jakieś napady. Moim zdaniem jest to związane z tym, że Ellie po prostu, on, on się zaczyna, jest to tak realistycznie zrobione, że zaczyna się martwić o Ellie, że hej, mogła zostać rozszarpana przez psa, tutaj Triss została zabita, bla, bla, bla. Rozumiecie, o co chodzi? Jest to tak kurwa zajebiście zrobione, tak realistycznie, że tam wyjawił prawdę, że pies prawie rozszarpał Ellie, nie, nie mogłem nic zrobić, bla, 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 już nie mam tego refleksu, zasypiam po prostu i tak dalej. Także już nie jest po prostu tym bedasem jak kiedyś. No i tam rozpłakał się i prosił brata, żeby po prostu zanieść Ellie, tak, do, do tej bazy, bo powiedział, że jej krew może być lekarstwem, bo widział, jak została ugryziona. Widziałem, jak została ugryziona, nie przemieniła się parę miesięcy temu, bla, bla, bla. Świetny, kurwa, dialog. Natomiast jaka scena prawie mnie doprowadziła do płaczu? Była świetna scena, jak Joe wrócił do domu, a Ellie na niego czekała, tak? I Ellie powiedziała, jak masz mnie po prostu ditch, tak? <laughs> Czy po angielsku, jak masz mnie opuścić czy coś, to, to powiedz mi czy coś, to po prostu... A on, co usłyszałaś? I to była świetna, znakomita scena. Ellie tam się pytała, hej, to tro- zależy ci na mnie czy coś? Bo później, bo pamiętam, ta jego żona, żona od, od tego brata, od Joe'ego, powiedziała Ellie, że jej córka po prostu, jego córka umarła, tak? I ona ma po prostu informację, więc ujawniła, ja nie jestem tą córką, ja nie jestem twoją córką. Nie? To, to był też dialog świetny. Ty nie wiesz nic o stracie, coś takiego też było, że on tam mówi, nie wiesz nic, a on wszystkich ludzi, który, na których mi zależało, nie żyją albo mnie zostawili. Świetne kurwa dialogi. Ja pierdolę. Rozumiecie? To, to jest serial, że, że można oglądać i, I człowiek coś czuje i zależy na tych postaciach, okej, człowiekowi, a nie jakieś ogląda serial i czy coś, jakiś film i w ogóle nie obchodzą postacie. Więc świetnie napisane dialogi, tam później właśnie była agresywna ta Ellie, że hej, i on powiedział, no faktycznie nie jesteś moją córką. I później wyszedł, z rana się zabierze ten brat, a ona tam była smutna. No i później z rana on tam miał wspomnienia jej córki, jego córki, tak, na święta, jak rozwieszali bombki. No i tam Ellie już była spakowana i jej, jego brat przyszedł do pokoju, tak, zapukał do pokoju. No i oni już tam mieli się spakować i Joe czekał przy stajni, przy koniu. Świetne, kurwa mać, relacje, budowanie. Widzicie, to jest świetne budowanie relacji. I świetna drama też. Taka realistyczna drama. Więc Joe tam, no powinnaś mieć wybór, kto cię powinien tam do, donieść czy coś. A ona od razu, nawet nie sekunda minęła, od razu dała plecak Joe'emu. Okej, bam. <laughs> Od razu wybrała Joe. Jakie to było, kurwa, zajebiste zrobione. Ja pierdolę. Ja nie mogę się nacieszyć tą historią, bo ta historia jest spe- coś specjalnego, ludzie. Tak jak mówię, ja nigdy nie grałem w gry, jest to tak zajebiście zrobione, że szok. No i tam w gruncie rzeczy tam jego brat powiedział, możesz tu wrócić w każdej chwili, bla, bla, bla. No i tam poprosił o broń, bo jego żona mu tam zabrała broń. E, i, i tam oni już dał, dał mu konia, no i tam po prostu pojechali. E, no i powiedział, że w każdej chwili ta baza jest dla siebie otwarta. Jak rozumiem, oni tam wrócą do tej bazy, bo gdzie będą żyli, czy coś. No i tam oni podróżowali właśnie do tego, gdzie mają e, tym koniem, tak? Gdzie mają po prostu iść, e, żeby lekarstwo zrobić z Ellie krwi. Chociaż coś mi się wydaje, że nie wyjdzie to zbyt dobrze. Nieważne. Oni tam podróżowali. Joe, pamiętam, e, uczył Ellie tam strzelać z tego, z tej broni, a Ellie kiepsko strzelała na początku. E, jak rozumiem, później może się nauczy lepiej strzelać z tej broni. A Joe później zaczął strzelać i strzelił tam w ten i później jechali. I tam wyjawniał, Joe się otwiera, otwierał bardziej, otwierał do Ellie po prostu. I to mi się podoba, że po prostu wyjawnił, no ja byłem tam budowniczym czy coś, budowałem <laughs> drogi, tak, budowałem sklepy, budynki czy coś tam mówił, tak, co po prostu robił przed tym. I się dopytywali, świetne dialogi, takie budowanie relacji, rozumiecie? No i tam podróżowali tym, tym koniem do tego miasta, no i nagle tam weszli do tego miasta i jedyne C G I, które użyli, oczywiście użyli tam w tej bazie czy coś, jak pokazali dużą tą bazę, moim zdaniem też tam użyli C G I. Natomiast y, te małpy były tam C G I. Można było dostrzec, że no, to jest C G I.
No i tam weszli do tego miasta, no i tam zobaczyli małpy, tak, tam, które tam chodzą po tym mieście, no i zobaczyli ten budynek, gdzie mają dojść. I tam nikogo nie było, widzieli tylko notatki, że musieli się przenieść z tej bazy. No i tam usłyszeli głos na górze, tak, widzieliście odcinek. No i tam weszli i myślałem, że zombie tam będzie. Natomiast nie, to były małpy. <laughs> Brawo. Świetnie buduje napięcie ten serial, że myślałem, kurde, są w kłopotach czy coś, nie. No i tam później Joe, oni tam zobaczyli na mapę, tak, że hej, może się przenieśli tutaj. Joe tam zobaczył ludzi z, za okna, że hej, jacyś kurwa ludzie tam są. No i tam, dobra, chodźmy, wyjdźmy tylnym wyjściem. Wyszli tam tylnym wyjściem. No i jeden gościu już rozwiążyła konia Joe i jeden gościu zaatakował ich, tak. No i tam Joe ukręcił mu kark, ale go dziabnął jakimś nożem. Joe wy, wyciągnął nóż i tam, hej, wejdź na konia, Ellie, tak. Tam weszli na konia i tam uciekli. Ellie strzelała tam później do nich, tak, na odstraszaka. No i później uciekli w pizdu i tam Ellie powiedziała, no już chyba uciekliśmy im. No i Joe później zemdlał i jak rozumiem, on przeżyje na pewno. Przynajmniej teraz, chociaż moim zdaniem on idzie do odstrzałki. W tej historii Joe na bank umiera. Na sto procent on umrze, bo ta relacja jest zbyt dobra, żeby oni żyli happy ever after, rozumiecie? Więc Joe w gruncie rzeczy tam zemdlał i zleciał z konia. Ellie później, hej, nie możesz mnie zostawić, jesteś jedyną osobą, bla, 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 świetne dialogi i koniec odcinka. dziewięć na dziesięć. Najlepsza scena była w tym mieszkaniu, jak Ellie i Joe się po prostu kłócili w tym mieszkaniu. Kurwa mać. Jakie świetne dialogi. Nie mogę się nacieszyć tym serialem. To jest coś, coś wspaniałego, ludzie, naprawdę. Dzięki za <laughs> usłyszenie tej długiej recenzji i mojego bablania. Słyszymy się jutro. Hej, znakomity kurwa serial.